Hej, Troy! Mamy idealny dzień na uprawianie sportu, prawda? Ups, mam nadzieję, że cię nie rozproszyłem. Przepraszam. Zobacz, tam jedzie Joe. Wygląda na to, że jego hamulce są zepsute i nie może się zatrzymać. Może poprosimy Teddiego o pomoc, co? Cześć, Teddy. Joe ma problemy z hamulcami, nie może się zatrzymać. Czy możesz coś wymyśleć, żeby mu pomóc? Doskonale. Lepiej się pospieszmy. Troy, teraz możesz latać. Ten zderzak ochroni cię przed zderzeniem z Joe. A ten klucz pomoże ci naprawić jego hamulce. Wow, Troy! Teraz przeobraziłeś się w latający pociąg ratowniczy. Lećmy!
Tam jest Joe! Musimy go zatrzymać! Joe, Troy wyląduje na torach przed tobą i spróbuje cię spowolnić. Jego zderzak uchroni cię przed zderzeniem. Tylko ostrożnie, Troy. Dobrze, teraz spowolnij Joe'a. Udało się, Troy! Czy jest coś jeszcze, co możemy zrobić? Tak jest. Musimy naprawić jego hamulce. Nie ruszaj się, Joe. Teraz jesteś już naprawiony. Dobra robota, Troy! Do zobaczenia, mój przyjacielu. Pa, Troy! Pa, pa, Teddy! Dziękujemy ci za pomoc! Cześć, Tina. Masz tablety dla Teddy'ego? O nie, Tina. I co teraz zrobimy? Może Troy nam pomoże? Cześć, Troy. Potrzebujemy twojej pomocy. Tina wiozła tablety dla Teddy'ego, kiedy nagle wyskoczyły i wpadły do jeziora. To świetny pomysł, Troy. Odwiedźmy Teddy'ego i zobaczmy, w co cię przetransformuje.
Cześć, Teddy. Tina wiozła twoje tablety, kiedy nagle wypadły i wpadły do jeziora. Może przetransformujesz Troja tak, żeby je odzyskał z dna? Doskonale! Wow, masz dwie turbiny do podwodnego pływania, a także butlę z tlenem, żebyś mógł oddychać pod wodą. Do tego maska, która pozwoli ci widzieć pod wodą. A tu masz więcej gadżetów, dzięki którym będziesz mógł operować pod wodą, Troy. Okej, ruszajmy teraz do akcji. Hmm, to interesujące. Po co Trojowi byłby potrzebny detektor?
A O.
Teddy mówi, że kiedy nadejdzie ta chwila, będziesz wiedział, co z nim zrobić. Wow! Teraz jesteś pociągiem nurkiem, Troy! Z tym sprzętem uda ci się. Do zobaczenia później, Teddy. Tam jest Tina i czeka na ciebie.
Teraz możesz się poruszać nie tylko po lądzie, ale też pod wodą. Powodzenia, Troy! Już coś widzisz, Troy? O nie! Kichnąłeś i twoja maska spadła. Bez niej nic nie widać pod wodą. I co teraz zrobisz, Troy? Oczywiście, detektor Teddiego. Doskonale, odzyskałeś swoją maskę. Proszę bardzo, Tina. Świetna robota, Troy. Pa, Tina, pa, Troy. Do zobaczenia. Pa, Teddy. Dziękujemy. Lokomotywa Troy. Cześć, Troy. Widzę, że jesteś dziś w dobrym humorze. Kurczę, a co to za miejsce? Masz jakiś pomysł? Hmm, może powinniśmy się w takim razie rozejrzeć. Wow, tam jest most, tylko wygląda na niedokończony. Jak się przedostaniemy na drugą stronę, Troy? Chcesz ukończyć ten most i położyć na nim tory? To świetny pomysł, tylko jak tego dokonamy? Hej, Teddy, jak się dziś miewasz? Teddy, Troy chciałby ukończyć most nad rzeką. Czy masz jakiś pomysł, jak mógłbyś mu w tym pomóc? Fantastycznie!
Wow! Teddy zaraz cię przetransformuje w pociąg konstrukcyjny. Czy wszystko jest już gotowe? Doskonale! Zatem ruszajmy, Troy! Dobrze, zaczynamy nasz projekt. Najpierw musimy usunąć tę barierkę. Doskonale. A teraz ułożymy podstawę mostu. Zobacz, Troy, nasz most jest już prawie ukończony.
A teraz połóżmy tory i przykręćmy je. Tak, masz rację, Troy. Powinniśmy najpierw wyprostować ten most. Inaczej może być niebezpieczny do przejazdu. Doskonale. Teraz w końcu możemy położyć nasze tory. Co teraz zrobimy? Przykręcimy tory do mostu? Oczywiście! Doskonale! Troy, zbudowałeś most! I tylko zobacz, po drugiej stronie jest miasto, które chciałeś odkryć. To jest miasto pociągów! Do zobaczenia, Troy. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, Teddy. Dziękujemy ci za pomoc. Hej, Troy, dokąd jedziesz? Jedziesz na spotkanie wielkanocne na plażę? Brzmi obiecująco. O, zobacz, to Taylor i Tina. Wygląda na to, że oni mieli już imprezę. Tina mówi, że jedli wielkanocne czekoladowe jajka i zjedli ich bardzo dużo. Coś nie tak, Troy? O nie, wygląda na to, że się spóźniłeś. I tylko spójrz na ten bałagan, jakie pozostawiły inne pociągi. Nie możemy tego tak tu pozostawić. Prędzej czy później wszystkie te śmieci wylądują w wodzie. Masz jakiś pomysł, jak posprzątać ten bałagan? Doskonale! Jedźmy zatem do Tediego.
Oh.
Hej, Teddy, potrzebujemy twojej pomocy. Pociągi urządziły sobie imprezę wielkanocną na plaży, ale pozostawiły ogromny bałagan. Czy mógłbyś przetransformować Troja w coś, co posprząta ten bałagan? Mógłbyś? Doskonale!
Juhu.
Wyśmienicie, Troy. Teddy przerobił cię na pociąg sprzątający. Wielkie dzięki, Teddy. Wygląda na to, że jesteś już gotowy na wielkie sprzątanie. Zatem jedźmy. Czy jesteś podekscytowany swoją misją, Troy? Wow, Troy, tych śmieci jest więcej niż sądziłem. Mamy tutaj dużo pracy. Zobaczmy, co przygotował dla ciebie Teddy. Magnetyczne ramiona, żeby zbierać metalowe śmieci? To był genialny pomysł, Troy. Dzięki tym ramionom pozbierasz te śmieci w mgnieniu oka. Hmm, mamy jeszcze dużo pracy, Troy. O, czy też to słyszysz, Troy?
O, mhm.
Tina mówi, że przyjechała z Taylor, żeby pomóc ci w zbieraniu śmieci. Chyba Troy ma dla ciebie jakiś pomysł, Tina. Troy przywiózł ze sobą maszynę do recyklingu. Dzięki temu będzie mógł przetworzyć te opakowania. Tylko spójrzcie, jak on funkcjonuje. Ciekawe, co Troy z nim zrobi. Chwytaki śmieci. Dzięki nim Tina i Taylor będą mogły pomóc w zbieraniu śmieci z plaży.
Świetnie ci idzie, Tina.
Aha.
Teraz będziemy recyklinować. Wow! Plaża wygląda od razu lepiej. Chyba Tina ma dla ciebie ostatnie jajeczko wielkanocne. Świetna robota, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku.